Pierwsze rzeczy najpierw, czyli o priorytetach. Cześć! Emilia Bukiewicz, Studio Językowe Verbono. Oglądasz angielski w dwie minuty. No i właśnie o tych priorytetach dzisiaj porozmawiamy. Jest taki piękny idiom angielski, który przetłumaczony dosłownie na polski będzie brzmiał mniej więcej tak. Pierwsze rzeczy najpierw, czyli to, co powiedziałam na samym początku. Oczywiście nie tłumaczymy tego dosłownie. Ten idiom po angielsku brzmi tak. First things first. Tutaj uczulam na wymowę słówka first, czyli pierwszy, pierwsza, pierwsze. To nie jest first, tak jak wielu chce, żeby było, no bo jest tam i, to chcemy to wymówić po polsku jak i. No nie, first, first. Tam jest ten dźwięk, który mamy w wyrazie bird, ptak, albo ten sam, który mamy w wyrazie praca, work. Tak? Work, first, bird, to wszystko jest ten sam dźwięk. Takie o albo takie i w tych wyrazach czytane jest, no, no właśnie, tak. E, e. First things first. Pierwsze rzeczy najpierw, czyli najpierw rzeczy najważniejsze. Idź palmo. Najpierw porozmawiajmy o, czy załatwmy rzeczy najważniejsze, a potem przejdziemy sobie dalej. Jest taka raperka australijska, Iggy Azalea, może ją kojarzysz, i ona w jednej ze swoich piosenek, w tej chyba najbardziej znanej, Fancy, a, tak zaczyna. Ona właśnie w ten sposób zaczyna cały ten tekst. First things first. I'm the realest. Czy słówko real się stopniuje i może być realer i realest? To jest kwestia mocno dyskusyjna. To jest dyskusyjna kwestia, ale nie mówmy o tym. Ona używa właśnie tego idiomu. Posłuchaj.
First things first, I'm the realest. Realest.
No. Tak, to jest idiom, który usłyszysz tak normalnie w rozmowach takich codziennych. Zacznijmy od najważniejszego. Najpierw rozprawmy się z tymi najważniejszymi tematami. Jeśli chcesz więcej przykładów użycia właśnie tego idiomu, przejdź tutaj do opisu i kliknij w link, który Cię przekieruje na blog językowy Verbono. Tam jest już wpis z większą ilością przykładów. No, a ja Ci powiem tyle. We can talk about English. I can teach you some English. No problem. But first things first. Let me drink my morning coffee. It's cold. It's already cold. Dobra, kawa mi wystygła. Trzeba było się zabrać za, za priorytety wcześniej. <laughs> That's it for today. Thank you for watching. Thanks for watching and see you next time. Bye!